Dzień dobry, bracia i siostry. Bóg troszczy się o ciebie i wyciąga swoje ojcowskie ramiona, aby cię kochać i pocieszać. Nawet gdy wszystko wydaje się być przeciwko tobie i to, co postawiłeś na pierwszym miejscu, nie dzieje się tak, jak chciałeś, nie zniechęcaj się, Bóg się o ciebie troszczy. Nawet jeśli twoje serce jest przytłoczone z powodu braków lub ludzi, którzy w jakiś sposób cię zawiedli, Bóg cię kocha. Bóg podnosi cię i nigdy cię nie opuści. On zna najgłębsze zakamarki twojego serca i doda ci sił. Uspokój się, wycisz swoje serce, nie podejmuj pochopnych decyzji, zanim cokolwiek zrobisz, zwróć się do Pana i poproś Go o mądrość, aby otworzył właściwe drzwi w twoim życiu. Bóg jest twoją bezpieczną przystanią, największą miłością, która uzdrawia twoje serce i daje ci pokój. Wierz, z Bogiem zwyciężysz i będziesz świadczył o cudach Jego nieskończonego miłosierdzia. Moja przeszłość jest w rękach Bożego miłosierdzia. Moja teraźniejszość należy do Jego łaski, a moja przyszłość do Jego opatrzności. Z Bogiem możesz wszystko, z Bogiem zwyciężysz. Napisz w komentarzach: jestem kochany i błogosławiony przez Boga. Musimy stale potwierdzać tę prawdę, aby nie wpaść w pułapki złego ducha. Świętego i błogosławionego dnia dla Ciebie i Twojej rodziny. Amen.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.